Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek ze Star Stable. Słuchajcie kochani, dziś mogę troszeczkę mówić przez nos, mam nadzieję, że nie będzie wam to przeszkadzało, jednak chciałam <laughs> nagrać dla was odcinek, dlatego że mam tych zadań sporo i chcę po prostu lecieć dalej z fabułą, nie czekać. Po co czekać, po co przedłużać, prawda? Jeszcze na samym wstępie chciałabym powiedzieć, odnieść się jakby do komentarza, do paru komentarzy tak naprawdę, że jaki mam sztuczny głos, sztuczny i sztucznie miły i w ogóle. No przepraszam, że możecie odnosić takie wrażenie, ale ja tak mówię na co dzień i no niestety, jeśli wam się wydaje, że jest sztuczny, to ja tego nie zmienię. Ja mam taki głos, <laughs> tak właśnie mówię, tak mnie słychać. Niestety nie mam na to wpływu i jeśli brzmię sztucznie, to przepraszam, nie mam takiego zamiaru, <laughs> nie robię tego specjalnie, uwierzcie mi naprawdę, <laughs> także no. Sprawdzę jeszcze, czy wszystko się nagrywa, bo mi tutaj nie miga, że się nagrywa, także zaraz wracam. Okej, moi drodzy, lecimy z zadankami. Nasze poszukiwania nie przyniosły żadnych rezultatów. Musimy szybko znaleźć jakieś cenne minerały lub metale, albo zarząd mnie zwolni. I pamiętaj, jeśli mnie zwolnią, ty też polecisz. Zarząd jest bezlitosny. Jeśli zwolnią mnie, kopalnia, tak? I życie każdego robotnika g.e.d będzie zniszczone. Nie ma nic bardziej pozbawionego serca niż zarząd g.e.d. Ogromnie ich podziwiam. Jedź do stacji badawczej Alfa i zbadaj kilka próbek minerałów ze skał, które wydobyli tamtejsi robotnicy. Myślisz, że to dobrze, że Herman dostaje najpierw próbki minerałów zamiast pani Drake? Drake. No okej, ale no dobra. No to lećmy. Mamy iść tam przy plaży, tam gdzie jest zawsze ten. No wiecie co, <laughs> tam się rozkłada ten targ koni. O właśnie, jejku, wyleciało mi z głowy całkowicie, jak się to nazywa. Aha, i wzięłam na dzisiejszy odcinek magiczniaka, a to z tego względu, że ostatnio na miniaturce go... Wow! <laughs> Na miniaturce on był, a nie było go na odcinku, dlatego że miałam tylko i wyłącznie tamtego screena, <clears throat> którego mogłam wykorzystać, a na obecną chwilę nie mogłam wejść na komputer po prostu, żeby zrobić inny screen i niestety tak wyszło, że musiałam go wykorzystać, no bo też nie chcę dawać wam filmów bez miniaturek. Nie, stój koń, proszę. Dobra.
Tylko się nie klinuj, błagam cię, błagam cię. Dobrze, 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 dobrze. <laughs> No nie, dobra, to chodźcie tam naokoło, bo... Aha, i ktoś tam dał mi wyzwanie, że mam cały odcinek przejeździć bez podwózki. Nie wiem, czy u mnie to jest wykonalne. Dobra, kochani, zjedziemy tu? Nie, nie zjedziemy, no nie. Aj, dobra, jedź tędy. Tutaj zjedziemy? Tak jest. Dobra, mogliśmy od razu tędy przejechać, ale dobra. Jest jeszcze ciemno, tak jak mówiłam, wstaję rano, żeby nagrywać, <laughs> więc się nie zdziwcie, że tutaj jeszcze słońca nie ma, ani nic takiego. I jest ponuro i brzydko i w ogóle. Ale mamy godzinę bardzo, bardzo wczesną. Pamiętam, że tutaj gdzieś był schowany ten kamlot. Tak jest. Co to w ogóle jest? Próbka minerału. Możesz co? Może zawierać śladowe ilości? Aha, okej. <clears throat> Gdzie ja zostawiłam konia? Aha, tam, dobra. Okej, mogę wejść w kamień. Jedziemy oddać. Ale tam do Hermana. Oj, będzie krzyk. Będzie krzyk, ale ona nie musi o tym wiedzieć przecież, że on pierwszy dostanie te próbki. Ogólnie to nie miało być już podpowiedzi w sumie na mapce, że gdzie mamy jechać. A tu proszę, są podpowiedzi. Ale ciężko byłoby to znaleźć. Gdyby tak ktoś nie pomyślał i nie byłoby tutaj kropki, tego Hermana też nie ma przed domkiem, więc... Okej. <clears throat> Lowisa, coś odkryłaś? Wygląda na wartościowe minerały, ale nic nie znaleźliśmy. Ha, mam pomysł. Teraz odpowiednio oszukamy panią Drake. Drake, Boże, nie wiem, jak się to czyta. Zrobimy to tak. Myślałam, że zróbmy tak. <laughs> Pozwól, że zamienię te próbki na kawałki żwiru ze ścieżki przy stajni. Gwarantuję, że te kamyki są bezwartościowe. Zanieś je pani Drake w zamian i zobacz, co powie. <laughs> Jeśli ktoś wie, jak to się poprawnie czyta, to oczywiście może mnie poprawić. Ja tutaj nie mam nic przeciwko temu. Ale on ma marchwi i jabłek. Zanieś próbki podmienionych minerałów. No dobrze. To chodźcie, zaniesiemy.
Ona się chyba nie połapie. Chyba nie. <laughs> Chociaż wygląda na inteligentną, prawda? Aha, my nie ubraliśmy się tak, jak ona nam dała tutaj. Pracujemy dla niej, powinniśmy się ubrać. <laughs> Ale światło prześwitywało przez drzwi. Zobaczcie, ale do tego konia ten czaprak też pasuje. A, nie, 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 nie. Nie traf w mur. Okej, okej, okej. Nie takie trudne to zadanko było. Masz próbki minerałów? Dobrze. Wyślę je do analizy do naszego laboratorium. Miejmy nadzieję, że coś znajdziemy, bo zarząd zaczyna tracić cierpliwość. Więc, Lovisa, jak ci się tu podoba w G.E.D? Czy twoje czarne serce usycha z tęsknoty, żeby wyjawić tajemnicę? Cudownie. Naprawdę masz potencjał. Chciałabym zrobić z ciebie moją osobistą asystentkę, ale jesteś zbyt niedoświadczona. Jeśli nadal będziesz pracować i załatwiać sprawunki, o które proszę, pewnie wkrótce cię awansuję. Pracuj ciężko, lubię cię, ale chętnie cię zniszczę, jeśli mnie zdradzisz. O, jak miło. <laughs> Taki będzie tytuł filmu. Jeśli możesz zacząć od przyniesienia mi kawy w kawiarni Stajnia Bucks. Nie Starbucks. <laughs> Stajnia. Jejku, ja już zapomniałam, że to się tak nazywa, słuchajcie. Dobra, przyniosę jej kawę. Swoją drogą też bym sobie wypiła kawusię, więc zaraz po odcinku porobię tutaj questy, te takie, wiecie, na PD. Nie na PD, tylko na... Ojejku, jejku, jejku. Na reputację, ojeju, no. I sobie ją wypiję kawę. Po co ja się z wami o tym dzielę? A, no tak. Będzie tutaj gdzieś napis, jaka to jest kawiarnia? Nie. Nie ma, nie ma, nie ma. Szkoda. No proszę cię, ty tak wolno dębujesz. Jeszcze w ogóle <laughs> zobaczcie, nie zadbałam o tego konia, nie. Kawa dla pani Drake? Glub? Czekaj, już robię. Och, koncentracja. Muszę przygotować ją dokładnie jak lubi. Rozumiesz? W przeciwnym razie zrówna kawiarnię z ziemią i postawi tu składowisko. Nie rozpraszaj mnie, matko, jak ja dzisiaj czytam znowu. <clears throat> Okej, kawa dla pani Drake. Kompletnie czarna, bez cukru i mleka. Dokładnie taką, jak pije. Biegnij do niej szybko. Dobra, pewnie aż się zabija, do niej pobiegnę. <laughs> Słuchajcie, w ogóle ja mam takie pytanie, czy wy lubicie pić kawę? Bo ja lubię pić, ale tylko taką rozpuszczalną, z mlekiem i z cukrem. Tak ogólnie nie lubię właśnie takich ciemnych, takich prawdziwych kaw. Jakoś lubię ich zapach, bardzo lubię zapach kawy, w ogóle tego ziarna całego. Jest przecudowny ten zapach, ale sam smak mnie okropnie odstrasza. Nie, nie lubię.
Tak jak już jesteśmy przy kawie. Ciekawe, ile z Was pija taką kawę. Czy też właśnie taką jak ja? Pozwól mi spróbować kawy. Dość gorzka, o posmaku spalenizny. Doskonała. Lowiso, teraz będę mieć dla Ciebie zadanie każdego dnia. Wykonaj je i pokaż trochę gorliwości. A może awansuję Cię na moją osobistą asystentkę. Naprawdę potrzebuję nowej... Poprzedni asystent zapomniał, że nie używam mleka do kawy, więc musiałam go zwolnić i wygnać całą rodzinę z farmy. <laughs> Haha, dobre czasy. Okej. Pamiętaj o tym, Lowisa, chcę, by kawa była jak moje serce, czarna. No i okej, tutaj mamy, tak jest, czyli mamy tutaj do robienia właśnie te zadanka. Porobię je poza odcinkiem. Tutaj gdzieś poszukamy g.e.d. Pewnie gdzieś przeoczyłam. A, A, E. O, jest. Ojej, dopiero 185 na 500. To w sumie nie aż tak dużo. Czekajcie, po ile są te zadania? Po 100. 185. Naprawdę wszystkie są za 100? No to 2 dni i będzie reputacja? No trochę słabo. No ale dobra, <laughs> jak tak chcecie. Co tutaj jeszcze moglibyśmy zrobić? Sekretny składnik. Dobra, to jedziemy do Srebrnej Polany, kochani. Wiecie co, w momencie, w którym tu jechałam, pomyślałam sobie, że zamiast tamtego zadania moglibyśmy w końcu zacząć tutaj ze Steve'em, dlatego że te zadanka były już tutaj bardzo, bardzo dawno i ja ich nie kończę, nie kończę, zaczynam nowe i po prostu robi się troszkę bałagan, więc na razie zrobimy to, zwiady na polu. A więc mówisz, że te dziury są wszędzie, niszczą moje plony i stanowią zagrożenie dla koni. Wyobraź sobie, co mogłoby się stać, gdyby więcej koni tam utknęło. Możemy nie mieć tyle szczęścia następnym razem. Ktoś lub coś musiał wykopać te dziury. Są za duże, żeby zrobiły to myszy. Czy możesz poszperać w okolicy i zobaczyć, czy znajdziesz coś podejrzanego? Możesz przysiąść przy paśniku obok dziur. Wróć z raportem, jeśli coś zauważysz. Gdzie mam usiąść? Aha, tutaj, okej. Podgląd. A tak serio to nie będzie tutaj nic widać, nie? To będą chyba te wiewiórki. Nie pamiętam już. Dobra, nie, czyli nie było nic widać. Kompletnie, kompletnie.
A nic, zupełnie nic. O nie, myślisz, że byłaś za bardzo na widoku i coś, co robi dziury, pozostało w ukryciu tak długo, jak tam byłaś? O nie, przypomniała mi się reputacja w winogronowym ogrodzie. Z tymi właśnie, <laughs> z tymi wiewiórkami, co one się tak ukrywały i trzeba było je łapać do klatki. Strasznie tego nie lubię. Może masz rację, zastanówmy się, jak możesz obserwować pole bez zostania zobaczoną. Wiem, jedź do Maria, do obserwatorium i spytaj, czy możesz użyć jego teleskopu. Dzięki niemu będziesz mogła obserwować pole i nikt cię nie zobaczy. Obserwatorium jest w górach na północ od głuchych lasów. Najłatwiej pojechać wzdłuż północnej ścieżyny... Ścieżyny? Boże, co? <laughs> Ścieżyny. <laughs> A ta chyba jest naprawdę za wcześnie do nagrywania. I podążać drogą, która się tam zaczyna. Oczywiście tam było ściana, ja tutaj już chciałam zabłysnąć, jak ja to nie potrafię opowiadać i w ogóle. Dobra, wiecie co, ja tak, najpierw przetransportuję się do Srebrnej Polany i stamtąd po prostu pojedziemy już razem. Okej, kochani, słuchajcie, miałam pewne problemy z tym, żeby przypomnieć sobie, jak na pieszo jechać. Na pieszo jechać. Wiecie, o co chodzi, nie tą kolejką, tylko po prostu konno, jak jechać tutaj do tego obserwatorium i zamiast do Valedale <laughs> pojechałam do Srebrnej Polany i tam do winnicy i po prostu musiałam przejechać ten cały kawał niepotrzebnie, bo z Valedale miałabym bliżej. No ale dobra. <laughs> Ale powiedzmy, że jest dobrze, jest dobrze. No pewnie, że to tędy się jechało, o rany. Wiecie, tak to jest, jak się właśnie później jechało na skróty tą kolejką i wszystko było o wiele łatwiejsze i się człowiek nie musiał przejmować, jak tam dojechać inaczej, inną drogą, tak? Co to jest? To wygląda jak ten grzyb purchawka, <laughs> że jak się na niego nadepnie, to taka para, wiecie, odlatuje. Cześć, tak, jestem Mario. Mówiłaś, że nazywasz się Lovisa. Jakie słodkie imię, jakiego masz wspaniałego konia. Dzielna jesteś, że przyjechałaś tak trudną ścieżką. Witaj w Archeologiczno-Astronomicznym Stowarzyszeniu przy Obserwatorium w Jorvik. Obserwatorium ma gigantyczny teleskop używany do obserwacji gwiazd.
Aha, czyli to zadanie jest... No okej, to zrobimy od razu ten tutaj nadmiar śniegu, jak już jesteśmy u niego. Cześć Lovisa, mon Dieu! Zimy są straszne. Każdej zimy tak mnie zasypuje, że siedzę miesiącami w obserwatorium bez zobaczenia żywego ducha. Może lemming lub dwa, ale to naprawdę nie to samo. Ech, cała trasa pokryje się śniegiem i lodem, a lawiny będą spadać prawie codziennie. Wycieczka tu i z powrotem to igranie ze śmiercią. Wystarczy. Nie będę więcej tego robić. Napisałem do radnego ze Srebrnej Polany, żeby zobaczyli, czy da się z tym coś zrobić. Wczoraj właśnie dostałem odpowiedź, a radny ze Srebrnej Polany chce ze mną porozmawiać. Czy możesz pojechać na dół i dowiedzieć się, co ma do powiedzenia? Tylko wyobraź sobie, gdybym miał rozwiązanie problemu. Au revoir, Lovisa, chyba tak to się czyta. <laughs> Wróć, gdy dowiesz się, o co chodzi. Aha, i będziemy pewnie musieli tu wrócić. Zbierz gwiazdy, które spadły. Nie, tego na razie nie będziemy robić. <laughs> A, dobra, czyli do Srebrnej Polany z powrotem, tak? No, wiecie co? Nie, to ja się ten... <laughs> Ja pójdę na skróty znowu. Ja pójdę na skróty, bo pojedziemy sobie tak, ale też już nie chcę robić za dużo cięć w tym odcinku, bo znowu on będzie taki pocięty, a nie wiem, czy was to nie denerwuje. <laughs> Nie chcę was też właśnie irytować tym takim ciągłym ze Srebrnej Polany, czyli na farmę Steve'a. Okej. <clears throat> I tymi ciągłymi podwózkami też was denerwuję, wiem o tym, ale ja nie umiem inaczej grać. Ja lubię sobie ułatwiać. Lubię sobie ułatwiać. Szczególnie kiedy nagrywam. No co fajnego byłoby w patrzeniu, jak ja sobie jeżdżę w tej z powrotem. Boże, ale ja jestem zachrypnięta. Sama słyszę, jak mówię. Dzień dobry, tak ciężko pracowałem nad znalezieniem rozwiązania problemu, z którym boryka się Mario i jeszcze cała ta papierkowa robota. Nie było łatwo. Napisałem do Maria z informacją, że do Srebrnej Polany przyjechał szef firmy budowlanej, którą wynajęliśmy do rozwiązania problemu. Czeka na Maria na rynku, żeby ten pokazał mu obserwatorium. Ale skoro ty tu jesteś, może zajmiesz się tym zamiast Maria. Idź i porozmawiaj z nim, Lovisa. Stoi przy fontannie na rynku. No powiedzmy, że ja będę załatwiać czyjeś sprawy. Czemu nie? No przecież. O nie, to jest ten. Ale on nie jest z Get, czy jest? Mistrz budowlany Olaf. To ty jesteś Mario? Nie? No jasne, że nie. Jesteś Lovisa. Miło cię poznać. Jestem kierownik budowy Olaf. Jak tu ładnie.
<laughs> Jezu, imię Olaf mi się kojarzy tylko z... Tak, a co? Tak, a co? Z Krainy Lodu. Jak tu ładnie, musi być strasznie opuścić to miejsce, wyjeżdżając do pracy. Takie życie. Pierwsze, co musimy robić, to obejrzeć miejsce, by sprawdzić, co można zrobić. Zbudować tunel, może nową drogę. Musimy znaleźć najlepsze rozwiązanie. Weź ten aparat i jedź na górę do północnej przełęczy tam, gdzie kopią tunel. Znajdź dobre miejsce i zrób trochę zdjęć, na których dobrze będzie widać obserwatorium. Kiedy zrobisz zdjęcia, przyjadę tam, przyjrzymy się zdjęciom, porozmawiamy. Do zobaczenia później w północnej przełęczy. Czyli do Mario, tak? <gasps> Nie, nie tam do Mario. Wiecie gdzie? Ja wam powiem gdzie. <laughs> Tam, gdzie będzie kolejka powstawać. Całe szczęście. Całe szczęście. Oczywiście co? Tepam się. Tepam się do centrum, bo tam będzie bliżej. Dobra, no to jedziemy. To jest zaraz tam obok toru wyścigowego, tak? Tak, czyli dokładnie tam, gdzie myślałam, że to jest. Ciekawe, czy później będziemy musieli znowu tam do Maria jechać. Znając tą grę, to prawdopodobnie tak. A to nie jest zbyt ciekawe. Wy też piszecie, że macie dosyć takich zadań, że tam i tu, i tam, i tu. Ale jednak tutaj na tych niższych poziomach te zadania były i robiło się je, mimo że one były i wiecie, to było takie wyzwanie kiedyś, żeby zrobić to i to zadanie, że kurczę, o masz ten poziom, to naprawdę fajnie, bo teraz każdy sobie dojdzie do tego 19 czy 20 poziomu i tak naprawdę nie ma co robić. No i to jest smutne. Ja już nieraz o tym mówiłam, <laughs> więc z jednej strony te zadania są przez nas znienawidzone, a z drugiej, kurczę, tęsknimy za nimi, bo było co robić. Koniu się zmienia. Koniu się zmienia. Lubię tą jego przemiankę. Tutaj coś jest. O, i tęcza jest przy okazji. <laughs> Ach, kurczę, myślałam, że tutaj mamy ten. Nie, nie będziemy kopać teraz. Tutaj też od tęczy? Nie, tutaj nie. Tutaj robimy zdjęcia. Cykamy. Pięknie, koń. Pięknie pozujesz szyją. <laughs> Dobra, czyli teraz pojadę tam na górę. O, tutaj nie ma konia, okej. I tutaj właśnie chyba ta kolejka idzie. Gdzie jeszcze? Gdzie jeszcze? No pewnie, no pewnie.
No, halo, halo. A, tutaj, okej. Bo tutaj będą te fundamenty tej kolejki. Te klocki. Kloce wielkie. No i co? I to wszystko. Teraz tam do góry nie, chyba tutaj. Tutaj, gdzie te ciągniki i w ogóle te wszystkie maszyny wielkie. Nie. Nie tu. Tam na dół? A, no, no, no jest tam, dobra. Motam się trochę, motam się. Tu jesteś, ależ mamy widok, niezłe zdjęcia, jej! Rozumiem, teraz będę mieć szansę pomyśleć o tym i myśleć, że wiem, co zrobić. Góra jest zbyt stroma, żeby zbudować dobrą drogę, a tunel byłby zbyt drogi. Najlepszą opcją moim zdaniem jako inżyniera jest zbudowanie nowej kolejki linowej. Gondola. Jeśli dopisze nam szczęście do zbudowania nowej linii, będziemy mogli wykorzystać elementy starej. Musi być więcej miejsc niż te widoczne na Twoich zdjęciach. Poszukaj starych fundamentów i umieść w nich GPS-y. Kiedy umieścisz jakiś GPS, zobaczę to na moim urządzeniu. Kiedy zobaczę lokalizację, będę mógł powiedzieć, czy możemy je wykorzystać, czy nie. Okej, czyli te fundamenty, te wielkie kloce, co o nich mówiłam, musimy teraz pozaznaczać. Ich 5. Jest ich sporo. Tutaj mamy jeden. Pewnie nas doprowadzą do samego końca, tam do Valedale praktycznie. Bo tutaj jest drugi. Chociaż może nie, skoro tak blisko są. Koniarz zmienił kolor. <laughs> Z podekscytowania. Aha, dobra, czyli tutaj nie jest jeszcze tak źle. Wiem, że później też się coś wysadza. A i tam trzeba dojechać? Ja mogę tutaj? A mogę, dobra. Myślałam, że nie dam rady tutaj w górę. Okej, czyli zrobiliśmy to. W porządku, nie było tak źle. Mogę po tym przejechać? Jej! <laughs> Dobra, panie inżynier budowlany, proszę, proszę bardzo. Zadanie wykonane. What is next? Świetnie, teraz sprawdzimy maszynę. Stare fundamenty nam się nie przydadzą. Są kiepsko zbudowane i zbyt zniszczone. Musimy postawić nowe fundamenty, ale najpierw trzeba pozbyć się starych. Używałaś wcześniej dynamitu? Nie, naprawdę, to nie jest trudne. Po prostu przeczytaj ulotkę, instrukcja obsługi. Umieść dynamit w tym, co chcesz wysadzić. Podpal dynamit. Uciekaj! <laughs> Proszę, już wiesz, jak posługiwać się dynamitem. Okej, okej. <laughs> Wysadź wszystkie... O Jezu, ale mnie brzuch boli. Słuchajcie, dobra, wysadzę to. Już nie będę tego czytać nawet, bo wiem, o co chodzi. Wczoraj byłam, nie wiem, czy wy wiecie i czy u was na osiedlu też takie coś jest. Są takie jakby prowizoryczne siłownie, można tak powiedzieć, i byliśmy tam wczoraj, podciągałam się na tych właśnie urządzeniach i ja cię kręcę. Teraz tak mnie boli brzuch, mam takie Aha, ja mam uciekać. Starczy tyle? Jej! <laughs> Jej, wybuchło. Dobra, to lecimy do następnego. I wszystkie tak muszę wysadzać. A, rany, rany, rany. Ale koń... Uciekaj. <laughs> Dobra. Tutaj też. Okej, czyli tam to się zburzyło też. Za chwilę to się... Nie! <gasps> Zaraz umrzemy. <laughs> Umrzyłam. Nie. Umrzyłam. I co teraz? Ja mam to wszystko od nowa robić? Kryć się, auć, byłaś zbyt blisko dynamitu. Masz szczęście, że odbyło się bez poważniejszych obrażeń. Musisz podłożyć dynamit jeszcze raz. O nie, o nie. Dlaczego? <laughs> Dobra, kochani, widzimy się już na miejscu. Okej, kochani, lecimy szybciutko, bo widziałam, że odcinek już dość się przedłużył. Było tam chyba już 30 minut nagrywania, także migiem, migiem lecimy. Podłożymy ten dynamit i będziemy na ten czas kończyć. Co jest? Nie ma tych świecidełek, że mamy tu podłożyć dynamit, widzicie? Bug. Dobra, lecimy, już się nie odwracamy się. Po prostu zostawmy to za sobą. <laughs> Dobra. Tam wybuchło. Tu lecimy. Szybciutko. Też podstawiamy. Mam nadzieję, że to będzie ok. I lecimy dalej. Lecimy, lecimy, lecimy. A ta leć, leć, leć. Dobra, mamy. I uciekamy stąd. Teraz tam do góry. I ja poczekam, aż to wybuchnie i wtedy zacznę uciekać do dołu. Wiecie, o co chodzi? Mam nadzieję, że nie jestem za blisko. Okej, wybuchło i jak tu podłożę, to uciekam w dół. I uciekaj, Ata, uciekaj, uciekaj. Nie blokuj się, proszę cię, nie blokuj się. Dobra, chyba jesteśmy wystarczająco daleko. Tak, dobra. Jeju, jest, udało nam się. Dobra, zamykamy to i lecimy mu powiedzieć, że tak, spoko, raz zginęłam, ale żyję. Spoko, nie martw się o mnie. Dałeś mi przecież tak szczegółową instrukcję obsługi, że nie mogłabym się pomylić i zrobić czegoś źle. O, jest ktoś na serwerze, proszę. Widać, że nie jestem tutaj sama. Iris, pozdrawiam. Bum, bum, bum. Cóż za wspaniały bukiet eksplozji. Musiałoby cię słychać na całej drodze do Jodłowego Gaju. Dobra, kochani, całą resztę zrobimy w następnym odcinku, ze względu na to, że no, ten odcinek już trwa dość długo. <laughs> Także, kochani, mam nadzieję, że ten odcineczek Wam się podobał. Ja Was bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam. Dziękuję za cierpliwość. Do następnego. Trzymajcie się i cześć! Oczywiście nie zapomnijcie o łapeczce, jeśli filmik Wam się podobał.